Bożena Czarnota. Smocze przygody. Przyjaciel Jacek. Smok wciąż leży na komodzie. Szelma szczerzy swe zębiska. Ma humory, lecz na co dzień lubi na kanapie przysnąć. Kiedy tylko jest z nim Jacek, to rozgląda się, bo przecież jest poduszką. Nie inaczej. Jacek wie i wy to wiecie. Turlać lubi się, wiadomo. Woda? W niej też chętnie znika. Lubi, kiedy pościelono i pod kołdrą może fikać. To co, że mam tylko ogon, głową też zakręcę młynka, nie wyglądam przecież srogo, bliżej mi do cherubinka. Zamiast loków mam na grzbiecie twardą łuskę, tak no niby. Jednak miękki jestem przecież. Nikt nie powie, że ohydny. Czytał Bogdan Dmowski. Patronite łączy autorów z osobami, które chcą wesprzeć ich pasję. Nie tylko dobrym słowem, ale i finansowo. Autorzy zyskują możliwość rozwoju, a patroni bezcenną świadomość realnego wspierania pasji innych. Wspierajcie Bogdana.